Witajcie. Dzisiaj jest 8 marca. Piękna pogoda. Postanowiliśmy z racji tego, że już dzisiaj troszeczkę się lepiej czujemy, bo znowu nas dopadła tym razem grypa. No ten okres zimowy, no w tym roku jakoś tak strasznie przechodzimy. A no mówię, jest okazja, także dzisiaj pojedziemy do stolicy, 100 km, taki jednodniowy wypad, także zapraszamy. No i dzisiaj jeszcze dodatkowo jedziemy sobie na kebaba od Filipa Chajzera, zobaczymy, jak będzie nam smakował i zobaczymy. I dzisiaj weźmiemy jednego w lawaszu i jednego klasycznego, także przekonamy się, jak to smakuje, czy jest dobry i jak oceniamy. Słuchajcie, ja wziąłem w bułce, także pierwszy raz od niepamiętnych czasów, bardzo duży, ciekawe jak mięso i smak, zaraz się przekonamy. Żona wzięła natomiast lawasza. Powiem Wam, że też całkiem sympatycznie wygląda. Jest to mały akurat, a jeżeli chodzi o bułeczkę, słuchajcie, jest jeden rozmiar tylko, także zaraz go sprawdzę jak w smaku. No już troszeczkę zjedzony. Słuchajcie, na pewno bardzo dużym plusem jest to, że z niego nie leci. Także pod tym względem jestem bardzo miło zaskoczony, bo zazwyczaj z tych kebabów potrafi naprawdę sporo, sporo tego sosu polecieć i no to nie jest wtedy takie dobre. I zjedzony, słuchajcie, mój naprawdę ciężko było opanować. Bardzo dobre mięso i same warzywka też bardzo dobre. Oczywiście fajnym, pozytywnym zaskoczeniem, takim nieoczywistym są te ziemniaczki w kebabie. U nas w Płocku tego akurat nie ma. Także my polecamy, bardzo dobry kebab, smaczny. Żona nawet całego nie dała rady zjeść, mimo że był mały, ten jej lawasz. Także no powiem szczerze, tutaj też miłe zaskoczenie pod względem wielkości. Także my akurat kebaba polecamy. Smak dobry, ceny umiarkowane, także naprawdę warto i polecam. I na zakończenie dnia, na zachód słońca, dzisiaj będziemy zwiedzać sobie Łazienki. Już dawno nie byliśmy, także trzeba troszeczkę pochodzić, pozwiedzać, trochę poczerpać tutaj powietrza, rozprostować nogi. Powiem Wam, że po tym tygodniu, gdzie przeleżeliśmy praktycznie, o jeszcze słychać Henia jak kaszle, także no było bardzo, bardzo ciężko, ale jakoś daliśmy radę, także teraz właśnie trzeba troszeczkę pochodzić po parku, także na zachód słońca najlepsza wycieczka.
I przy okazji też testuję, słuchajcie, nowy tryb 40 mm. Co prawda to nie jest ekwiwalent, jeżeli chodzi o obiektywy, tylko jest to przybliżenie cyfrowe, takie z matrycy bardziej niż cyfrowe, bo cyfrowy zoom był do tej pory, a teraz była aktualizacja nowa oprogramowania bodajże tam tydzień temu i właśnie teraz widać, spróbuję jeszcze przestawić ten tryb na ogólny, taki jaki był do tej pory. Tylko teraz jest ten klasyczny widok, który był do tej pory. Także jest troszeczkę przybliżenia. I front Pałacu na wodzie. Dzisiaj jest 8 marca, Dzień Kobiet, także słuchajcie, no tłumy dzisiaj, można powiedzieć. Całkiem sporo osób. Ładny zachód słońca. I oczywiście tutaj nasza mamunia ukochana. I pałac. Piękna pogoda, słuchajcie, zobaczcie, nawet pół chmureczki nie ma, tylko takie leciutkie jakby pył taki z nad Sahary, jak to czasami jest. Także jedynie tylko coś takiego. No i najładniejszy chyba widok, słuchajcie, najbardziej znany, czyli nasz z tego mostku naprzeciwko. I spróbujemy, bo teraz mam ten tryb 40 mm i jeszcze dodatkowo damy zoom cyfrowy, bo jestem ciekawy, jaka jakość będzie, bo wcześniej to słuchajcie, o, pięknie. I teraz z powrotem zmniejszamy. O, słuchajcie. A tak wygląda standardowy 24 bodajże milimetry, czy 20 mm bodajże, jaki ma tutaj. Także tutaj jest chyba najfajniejszy widok do pokazania tego wszystkiego.
Słuchajcie, jeszcze na koniec oczywiście nie mogło zabraknąć karpi. Zobaczcie, jak pięknie pływają sobie. Pięknie. Bardzo duże zawsze. Na sam koniec, przed samym wyjazdem, słuchajcie, oczywiście chłopaki po wacie, także nie tylko coś dla kobiet, ale też dla chłopaków. Mała przyjemność. Także pora, czas wracać do domu.